Cześć, witajcie na moim kanale RachV Plecie. Dzisiaj zaczynamy nową, ekscytującą serię, w której będę testować zestawy do szydełkowania z Action. Dzisiaj zaczynam od takiego jamnika. Otwieramy prezencik. No i w środku widzimy już włóczki. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to właśnie włóczki. Jest dużo czarnej włóczki na tułów i głowę. Jest taka brązowa, jasno-brązowa, na ryjek i stópki. I jest taka ruda. I to może być chyba na obroże. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Jest jeszcze taka jaskrawo czerwona. I to chyba jest beret i wykończenie tej obróżki. Mamy trochę wypełnienia. Instrukcje 4, pewnie w różnych językach. Ciekawe, czy będzie po polsku. Jest szydełko. Szydełko to 3,5 mm. Ok, takie standardowe. Zobaczymy, czy będzie tak tempo chodziło, czy będzie się ślizgało dobrze. Coś tu mamy jeszcze. O, nawet igłę mamy. Mamy igłę do wykończenia i zszycia i trochę wygląda jak mulina. Miało to być chyba jak mulina, ale to są pewnie do jakichś detali. Do beretu pewnie też. Bierzemy instrukcję. Tu jest. Jest! Biorę się za szydełko i zaczynamy od początku. A tutaj jest oznaczenie jeszcze, że A to jest zaciskana pętla z końcówka w pętli. I don't know. K ścieg na okrętkę, L ścieg prosty, M haft bulinowy. Dobra, będą potrzebne jeszcze nożyczki. Tu jest napisane i ja sobie gdzieś je przygotowałam. Mam. Agrafki, znacznik. No to idę po znacznik. I tyle. Instrukcje ogólne. Ten wzór wymaga przerabiania oczek w rzędach, okrążeniach i nieprzerwanych okrążeniach. Podczas przerabiania oczek w rzędach po każdym rzędzie odwracaj robótkę na drugą stronę. Podczas przerabiania oczek w okrążeniach po skończonym okrążeniu nie odwracaj robótki, tylko połącz końce. Połącz okrążenie <clears throat> za pomocą oczka ścisłego wykonanego poprzez wkłucie szydełka w pierwsze oczko łańcuszka.
Rozpocznij kolejne okrążenie od początkowego oczka łańcuszka. Gdybym była początkującą, nie miałabym pojęcia, co tu jest napisane. Ale no już trochę tych maskotek zrobiłam, więc mniej więcej mam pojęcie, o co tu chodzi i myślę, że sobie poradzę. Dobra, zaczynamy. Ucho według schematu. Ucho widzę na rysunku, że jest czarne. Wykonaj zaciskaną pętlę i jedno oczko łańcuszka. No to spodziewam się, że to wygląda tak, jak początkowo się zaczyna łańcuszek robić. Zaciskana pętla i jedno oczko łańcuszka. Zrobione. Przerabiaj oczka w nieprzerwanych okrążeniach. Jeden łańcuszek raczej. 12 PS. Pół słupków. Dobra. Okrążenie pierwsze. Jeden ły, czyli łańcuszek, 12 psy, czyli pół słupków. W zaciskaną pętlę delikatnie pociągnij końcówkę włóczki, aby zaciągnąć pętlę i połącz okrążenie. 12 półsłupków. Dobra, zakładam, że to ma nam zastąpić. Czekajcie, jeden łańcuszek, jedno oczko łańcuszka, to było pierwsze. I teraz ja rozumiem to tak, że 12 półsłupków w tym pierwszym oczku będziemy robić, bo to nam zastąpi magiczne kółko. Pewnie łatwiej im było coś takiego napisać, niż wytłumaczyć, jak zrobić magiczne kółko. Dlatego zrobię 12 półsłupków w tym pierwszym oczku łańcuszka. 1 i 12. I jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa wszystko. <laughs> Nagrywa się, jest dobrze. Pierwsze okrążenie za nami. Okrążenie drugie. 2 razy 2 półsłupki, 3 półsłupki, 2 razy 2 półsłupki, 5 półsłupków i to się równa 16 półsłupków. 2 razy po 2 półsłupki, później 3 pojedyncze półsłupki, później znowu 2 razy po 2 półsłupki i później jest 5 pojedynczych półsłupków. Zaznaczę sobie pierwsze oczko markerem. No i liczymy. 1, drugi w tym samym, 2. Następnym znowu 2, czyli trzeci i czwarty w tym samym. 15, I 16. Jestem na końcu. No to udało nam się. Mamy to. Tak to wygląda. I następne okrążenie, po prostu 16 półsłupków. Czyli w każdym po jednym. Easy. I 16. Wszystko jest dobrze. Policzone. Proszę. Wyszło pełne okrążenie. Teraz jeden półsłupek w pierwszym. Później dwa razy po dwa półsłupki. Jeden półsłupek. 18, 19, 20. Jest! Doszłam do końca. Jest 20 półsłupków, więc udało mi się. Teraz od rzędu 5 do 9 20 półsłupków. Czyli 4 rzędy będę robiła 20 półsłupków. Ok, zrobiłam 4. Dziesiąte okrążenie. To jedno oczko łańcuszka. Przerób dwa półsłupki razem. Czyli zmniejszenie. To ja może to zrobię po swojemu. Nie dam jednego oczka łańcuszka. Tylko zrobię... Wbijam się w pierwsze oczko, pobieram. Wbijam się w drugie oczko, pobieram. I przeciągam przez wszystkie nitki. I zaznaczam sobie pierwsze oczko. Teraz drugi raz to samo. Zmniejszam. Bez sensu jest ten oczko łańcuszka, bo jakbym dodała jedno oczko łańcuszka, jakbym później zrobiła zmniejszenie, to by wyszło na to, że w ogóle się nie zmniejszyło do 16 oczek. Ok, zmniejszyłam w dwóch oczkach. I teraz 6 półsłupków. Ósme. I znowu tutaj jest dwa razy, czyli dziewiąte zmniejszone, dziesiąte zmniejszone, dwa na pewno, razy dwa, dziesiąte zmniejszone, ale to wtedy będzie coś nie tak. 5 półsłupków.
1, 4, i 6 zostaje. Czyli pewnie o jedno za mało zrobiłam wcześniej. Dobra, pruję. Do tego zmniejszenia pierwszego, albo raczej przed pierwszym zmniejszeniem, dorobię tutaj jeden półsłupek. I teraz dwa zmniejszenia. I 5 półsłupków. Raz, 3, 4, 5. Ok, teraz się udało. Na takim etapie jestem. Uszka. I teraz znowu będzie zmniejszanie. Dwa pomniejszone znowu. Drugi. I teraz trzy półsłupki. 3. I znowu dwa pomniejszone. To jest szósty, siódmy i 5. 1 i 5. To jest moje ucho. Wyszło 12, teraz całe okrążenie pojedyncze słupki. 2 i 12. Przerób dwa półsłupki razem. I 1. I dwa półsłupki zwykłe. I powtórz. 8, 9. Mam 9 i teraz od 15 do 17, czyli dwa rzędy po 9 półsłupków. I koniec ucha będzie. Zostawić mam 15 cm. Zostawiłam kawałek do przyszycia ucha i skończyłam pierwsze ucho. Troszkę się umęczyłam. Podsumuję na koniec to wszystko, ale już teraz mogę Wam powiedzieć, że początkujący będą mieli z tym problem. Na razie wygląda jak kaczka. Poddawałam się już 10 razy z tym jamnikiem. Nie wiem, czy podołam.
Myśleliście, że było trudno? Teraz to się dopiero zaczyna. Od tego momentu szydełkujemy ściegiem gobelinowym w trzech kolorach, gdzie przerabiać będziemy po ściegu w każdym kolorze zgodnie z kolejnością opisaną poniżej. Kolejność: ciemnoczerwony, jasnoczerwony, koralowy. Ja już się cieszyłam, że mam najtrudniejsze za sobą, czyli tułów. Ale jednak się myliłam. Coś takiego wychodzi. Nigdy wcześniej nie podmieniałam tak kolorów, ale może mi się nawet to spodoba. I tak wyszła obróżka. Nie najgorzej, ale w porównaniu do tej szyjki, która jest taka malutka, to jest dużo większe. Zobaczymy, jak te proporcje będą wyglądały po złożeniu całości. Jest kolejny dzień. Ja zrobiłam dzisiaj przednie łapy i tylnie i zostaje jeszcze berecik. Zabieram się za robotę. Tadam! Wszystkie części już zrobione, a przynajmniej tak mi się wydaje. I teraz czas na zszywanie tego wszystkiego. No, mam nadzieję, że nic nie zgubiłam. Tutaj wymęczony bieduś. Na kocyku. O Jezu.
No i mamy go. Tadam! Jamnik jest gotowy. Ale nie ukrywam, że był dla mnie dużym wyzwaniem i kosztował mnie dużo nerwów. Szydełkowanie tego jamniczora trwało o wiele dłużej, niż mi się wydawało i składa on się z wielu elementów. Oddzielnie jest berecik, uszka, nos, głowa, obroża, szyja była oddzielnie, nóżki i ogonek. Tak. I na sam koniec trzeba było wszystko razem połączyć. Ale mimo wszystko udało się i jeśli macie anielską cierpliwość i dużo wolnego czasu, to może być to dla Was dobre, fajne wyzwanie. Dajcie znać w komentarzach, czy podjęlibyście się takiego projektu i jeśli tak, to powodzenia, bo bardzo Wam się przyda. <laughs> Dzięki, że byliście ze mną, bo dzięki temu skończyłam ten projekt i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!